Właśnie do księgarni niedawno trafiła w nowym wydaniu książka już dosyć Wam znana, Fiolet Magdy Kozak. Z tej okazji warto wspomnieć właśnie o tej książce. Wydawać by się mogło, że jest to kolejna książka na temat inwazji obcych z kosmosu, którzy próbują zdobyć, przejąć naszą biedną planetę. Nic bardziej mylnego. Chociaż książka jest utrzymana tak naprawdę w klimatach stricte science fiction. Tak naprawdę pokazuje kontakt nie tylko z obcymi, ale i ludzi. Ludzi, którzy z nimi walczą. Spadochroniarzy, walczących z całych sił z czymś zupełnie nieznanym. Poznajemy grupę od środka, bez zbędnych ceregieli. I tak naprawdę tu rozgrywa się cała akcja. Autorka, także spadochroniarka, w sposób bardzo plastyczny i w bardzo piękny sposób pokazuje to, jak to wygląda od środka. W sensie życia tych ludzi. Pokazuje w sposób brutalny ich podejście, ich mowę, a także to, w jaki sposób po prostu działają. Pokazuje ich jako ludzi uzależnionych od swojej adrenaliny, od akcji. Ludzi, którzy mają także swoje wady. Nie są do końca zupełnie czystymi bohaterami. Dialogi, które są tutaj zawarte, są realne, pełne wulgaryzmu, żargonu. Bardzo, bardzo mocno stojące w realizmie właśnie tego środowiska. Akcja właśnie tej książki dzieje się na terenie współczesnej Warszawy, co moim zdaniem jest dodatkowym atutem. Ta dbałość o szczegóły, o nazwę ulic, o miejsca jest zachwycająca. Pomimo tego, że fabuła jako taka może trzymać w napięciu, jednak jest dosyć przewidywalna, co jednak jest pewnym minusem. I właśnie ten minus zabiera tę całkowitą wolność i przyjemność z czytania. Nie jest to literatura wybitna, ale czyta się ją dobrze. Nie wiem, czy jeszcze sięgnę po tę książkę, ale na pewno będę ją Wam polecać. Jeżeli lubicie militaria, mocny język, realia, pokazanie czegoś z tej strony tak naprawdę to może wyglądać, polecam.